Ankylozaur. Ankylozaury żyły w okresie późnej kredy, siedemdziesiąt dwa sześćdziesiąt sześć milionów lat temu. Osiągały długość od siedmiu do dziewięciu metrów i wysokość do dwóch metrów. Mogły ważyć nawet sześć ton. Ich czaszki były bardzo grube, dlatego ich mózgi były niewielkie. Ankylozaury były dinozaurami roślinożernymi, ale przez to, że nie dosięgały gałęzi, żywiły się trawą. Nazywamy je opancerzonymi dinozaurami ze względu na gruby pancerz pokrywający ciało, który stanowił świetną ochronę przed drapieżnikami. Oprócz tego dinozaurom do ochrony służyły dwa rogi na głowie i długi, silny ogon. Ich szkielety znaleziono w Stanach Zjednoczonych, Ameryce Południowej i Kanadzie.